Zaledwie kilku zawodników wzięło udział w trzynastym siemiatyckim triathlonie, zorganizowanym w niedzielę drugiego września na terenach koło Małego Zalewu w Siemiatyczach. Uczestnicy rywalizowali w pływaniu, jeździe rowerem i biegu. W tym roku w zmaganiach udział wzięła wyłącznie młodzież. Ze względu na małą ilość uczestników organizatorzy przeprowadzili zawody w trzech kategoriach wiekowych: szkoły podstawowe, gimnazja i open. Zawodnicy ścigali się na następujących odległościach. Kategoria Open sto pięćdziesiąt metrów pływania, cztery i pół kilometra jazdy rowerem oraz trzy kilometry biegu. Dla gimnazjalistów i uczniów podstawówek dystanse były o połowę krótsze. W tym roku zwyciężyli Łukasz Trochimiak wśród gimnazjów, Mariusz Konopacki wśród uczniów podstawówek i Adam Wakuluk w kategorii Open. Gratulujemy!